Chciałbym tutaj ogłosić ślub mój Katarzyny.
Ja nie mogę znaleźć go.
I Teraz widać, że Katarzyna po prostu zdradza Matedana ze mną. Wybrała lepszego członka gildii Rekt.
Na, na, na
A więc Katarzyna zostaje moją żoną.
Pobierają się, co jest?
Po co ich banujesz tak pajacu?
Dziewczyna zajebana.
Patrz, ej, pisz coś na czacie.
Psycha ci siada czy co? Mówisz na kogoś na że coś
Masz serce przed nikiem.
Esa, odbiłem dziewczynę Matedanowi. My ochajtani jesteśmy i będziemy sobie dawać koksy w Minecrafcie. No i Matedan jeszcze by się przydało, żeby coś powiedział, jak się teraz z tym czuje.
Może w końcu się wszyscy uspokoją.
No i to tyle, widzowie, siema.
Przydało się.
Dobra, to na jakim serwerze noc poślubna, na Only P V P czy na tryhc?
Dobra, ja chcę
No
Rodzice tutaj będą.
A ja, ja też chcę, ja też chcę kimś być.
Chodźcie U H C B w D P
Kurwa, ja pierdolę, spierdalam. Wyruchali się w dupę.
Mil?
Jak ty to zrobiłaś?
Gangbang.
Ja pierdolę. Pocałowała, pocałowała Kaśka.
Ale wiecie, że ja to wygram i tak i tak.
No mam dwa i pół serca. Mam pół serca, weź.
Rudson, czemu się wyzywają?
Patrz jaki boniak.
Mam pół serca.
Ej, dobra, tryhard wygra, beka, bo autowo.
Tryhardzik się topi.
No, udało się.
Zejtowany.
Czyli tak.
Gdzie się szybko?
Nie, nie, nie.
Katrine wygrała.
Nie, żona wygrała, nice, nice. To jest zjebane.
Zbieraj śnieżki, aby pokonać innych graczy.
No makro chyba, nie?
Zbieraj śnieżki. Ty jedna ścieżka zabija?
A, kurwa, ktoś mnie...
Tryhardzik spadł.
Nie biegnij za mną,
No kurde, który to? Rudson, to ty byłeś?
Nie.
Ja, rachunek.
Jestem najlepszy w tą grę. Ile, ile, ile?
O lol.
Czemu Katrina znowu wygrała?
E, małżeństwo kieruje.
No ja wygrałem.
Nie, bo to jest ogólny wynik.
Kopalnia.
Kopalnia.
Chodzi.
To symulator
Diament mam.
Wygrałem, Najlepszy.
Kurwa, ja przez długi czas byłem pierwszy.
Najlepszy jestem.
Nie.
O kurwa, to jest zajebiste.
Gorące wagoniki.
A co, a to są wagony,
Jak masz jak na weselach jest ten.
No, to jest tego,
No, na naszym ślubie, to jest zabawa na, z naszego ślubu teraz.
Bez kitu. Teraz się bawimy właśnie.
Jest?
Kurwa. Widzę, nie, kurwa, free zostaw. Pierdolę. Kurwa jebana.
Jaka muzyka.
A Patryk to jest?
Nie gram
Kurwa, zajebał mi.
A ci podpierdolił jeleń, co nie?
No kurwa.
Dobra, wyruchamy go w dupę na jakiejś edycji, spokojnie.
Aha, bo to później po, je, po jeszcze jedno.
Dobra. A żebyś się kurwa utopił na awku.
Za obrażenie rodziny, co się
Tryhardzik, ty ślepa pała.
Ej, widzicie, co ten Brianek pisze? Jakbym cię miał obok, bym cię najebał psie. Ja, a jak psa. Za obrażenie rodziny. Ja czemu nie mogę pisać na czacie, jak coś?
Na jakim trybie Matena jesteście?
Jak mam
Lego Party.
Aha. Aha.
Spoko Matena.
Na pewno, jak zawsze przegrał.
To koniec odcinka nowej serii na moim kanale, czyli Lect Get Lect. Będzie to seria bardzo innowacyjna, ale będą tam jakieś właśnie rzeczy śmieszne z naszej gildii, base turki, czy też jakieś właśnie nagrania tego typu. <laughs> Nie no, żartuję, tego już raczej nie będzie w naszej gildii. Jest to troszkę cringe'owa rzecz, ale jednocześnie śmieszna. Myślę, że nie było jeszcze czegoś takiego w naszym community, więc troszeczkę beczkowo. I myślę, że się uśmiechnęliście chociaż raz, bo o to w tym chodzi. I tyle. Jeżeli wam się spodobało, to, to wiadomo, że musicie napisać komentarz i ewentualnie co byście chcieli w takiej serii zobaczyć, stawić mi lajka, bo to jest coś pięknego, subskrypcja z dzwoneczkiem. Cześć!